Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego prezentuje.
Przedstawiam wam odlotową i zieloną szkołę, w której możecie zamieszkać.
A co ja z tego będę miał?
Oferujemy naukę jazdy z Afriko. Luzik, tysiak w kielni. Zaoszczędzisz na prawku na ciągnik i uprawnieniach na kombajn.
No dobra, a co ja z tego będę miała?
W szkole są drużyny żeńskie. Jeśli chcesz, to możesz należeć do jednej z nich, na przykład mażoretek lub siatkarek. A w Dniu Kobiet nie myśl, że będziesz uwielbiana przez chłopaków. Może cię to przerażać, ale będziesz rozchwytywana i jednocześnie będziesz miała szacun, należąc do drużyny.
Mnie kasa mniej interesuje.
W tamtym roku uczniowie uczestniczyli w Dniu Żołnierzy Wyklętych. To spowodowało, że wrócili odmienieni i bardzo zadowoleni. Pytają, czy w tym roku znowu pojadą.
A ja tam jestem materialistką.
Wiesz, jaki wypas oferują na zajęciach praktycznych w Żywieniówce? Nie jedna taka babeczka miałaby u mnie szansę. A dla jajogłowych mamy mały konkursik ortograficzny.
Wydaje mi się, że trochę pojechałeś po bandzie.
Sam zobacz, co się działo podczas turnieju klas. Jacy luźni goście z nich. Dawali czadu, że szok.
No dobra, wszystko fajnie. A co z maturą?
Dla wybitnie opornych na wiedzę organizujemy dodatkowe zajęcia w ramach projektu. Jeśli ktoś chce, może być opornym i zdać maturę.
Nie wybieram się do was na dzień otwarty.
Twoja strata. Duża część twoich koleżanek i kolegów tak gadała. Zaglądanie do nas sprawiło, że zmienili zdanie. Nie wiem, jaki był powód, ale może trzepanie piany wywołało taki skutek.
No ale co? Tylko tak w szkole się bawicie?
Nie, no co ty. Poza szkołą też. Mamy różne wypady sponsorowane przez szkołę. W zeszłym roku byliśmy w Warszawie na Eurogastro. Można było poznać fachowców z całego świata.
A chłopaki wyjeżdżają?
W ramach przynależności do klubu historycznego, jak już wspomniałem, byli w Warszawie w Dniu Żołnierzy Wyklętych, w Domu Dziecka w Solecznikach. Uczestniczyli w obchodach rocznicy Obławy Augustowskiej. A zresztą tyle tego było, że wszystkiego nie pamiętam. A ty, koleżanko, możesz zadziwić panie polonistki. Zobacz, jakie były zachwycone.
A są apele szkolne?
Raz w miesiącu mamy apele, a to oznacza, że osoby aktywne otrzymują nagrody i dyplomy. No na przykład ze szkolnych i powiatowych konkursów.
A są czasami przerwy w nauce?
Jeśli są uroczystości szkolne i państwowe, nie mamy lekcji, ale uczestniczymy w uroczystościach. Uważam, że tradycje patriotyczne są dla nas bardzo ważne.
Słyszałam, że macie jakieś kiermasze. O co tu dokładnie chodzi?
Przed Wielkanocą dziewczęta na pracowni wykonywały słodkie baranki i zajączki. Każdy mógł kupić do domu na święta. Taka aktywność spowodowała, że wszyscy byli zachwyceni.
Czy macie w ogóle jakieś sukcesy?
Też ciężko jest wszystko wymienić. Przyszedł mi na myśli konkurs motoryzacyjny, w którym mamy osiągnięcia, co pozwoliło chłopakom zaistnieć na szczeblu ogólnopolskim. Dzięki pani Elizie jesteśmy the best. Poza tym dziewczęta wspaniale kwiatki robią. Sam chciałbym taki dostać, choćby z cebuli.
A co po szkole?
Ci, którzy skończyli i nie chcieli się uczyć, w trakcie nauki się przekonali, że nabyli doświadczenia umożliwiające zdobycie zawodu w swoim fachu. Popatrz na miny niedowiarków.
O co chodzi z tą zieloną szkołą?
Po prostu dbamy o swoje środowisko.
A jak u was wygląda maj?
Myślę, że tak jak w większości szkół. Spoko. Początek maja jest wolny, bo są święta i matury. 3 maja uczestniczyliśmy we mszy i pochodzie. Podczas matur mamy wolne, a to oznacza, że jest czas na wycieczki, różne kursy szkoleniowe i imprezy szkolne. Można się wyluzować. Podsumujmy. Odbył się kurs kelnerski, obchodzimy święto 3 maja oraz święto szkoły. Odbyły się wycieczki do Szepietowa z pokazem sprzętu rolniczego, na basen, po relaks. Promowaliśmy też szkołę, organizując kawiarenkę pod talentami, sesję klubu historycznego AK i prezentując swoje wyroby i produkty na Placu Dominikańskim, wywołując podziw u osób, które nas jeszcze nie poznały.
This is what we, this is what we came for.
To pewnie w czerwcu trzeba wszystko nadrabiać.
Kochana, możesz się zdziwić. Sama zobacz. Nadal organizujemy wycieczki, uczestniczymy w konkursach, egzaminach, obchodach obławy augustowskiej i wielu innych imprezach. Jedynym minusem jest to, że trzeba niewiele się pouczyć, aby zdać do następnej klasy. Chciałbym jeszcze więcej pokazać i poopowiadać, co pozwoli wam podjąć właściwą decyzję. Nie musicie do nas przychodzić. Nie musicie się tak bawić, jak pokazywałem. Nie patrzcie na tych nieszczęśliwych ludzi, którzy przyszli 1 września.
Może jeszcze do końca mnie nie przekonałeś. Wygląda to świetnie! Co jeszcze możecie polecić?
Mamy szereg kół zainteresowań pozalekcyjnych, takich jak gazetka Małpiszon, koszykówka, piłka ręczna, koło informatyczne oraz fotograficzne i filmowe. Reszty nie pamiętam, ale jest ich dużo. Każdy znajdzie coś dla siebie. Przychodząc do nas, pomyślcie, jaki zawód będzie najbardziej Wam odpowiadać.